Witajcie kochani, tu Monika i...
Uuu, Litka!
Oczywiście. Moi drodzy, dzisiaj przygotowałyśmy dla Was nowy układ taneczny. Myślę, że muzyka jest Wam znana, więc z tańcem również sobie poradzicie. Ale zanim zatańczymy go wspólnie, pokażemy Wam i spróbujemy Was nauczyć kilku podstawowych elementów. Do dzieła! Na początek, moi drodzy, uwaga, uwaga, łączymy nóżki i kolanka. Raz jedno, raz drugie. Raz jedno, raz drugie, a rączkami odbijamy prawą do lewego, lewą do prawego. Piąteczka, mamy to, lecimy dalej. Teraz mamy wykopy nóg do przodu. Raz jeden kick, raz drugi kick, raz jeden kick, raz drugi kick. Nie trzeba jakoś strasznie mega wysoko, wystarczy odrobinę nad podłogą. Do tego mamy ręce na przemian, na przemian.
My nad kostką.
Prawa do lewego, lewa do prawego. Dokładnie tak. Teraz nóżki w lekkim rozkroku. I mamy tak, ramię, ramię, strzepujemy kurz, strzepujemy kurz i do tego nogi. Do boku, do boku, kick, kick. Teraz łączymy stopy. Lidziu, zapraszam. Łączymy stopy i mamy hop, ciach, ciach, hop, ciach, ciach. Przesuniemy się trochę do tyłu, żeby było lepiej widać nasze stopy. I hop, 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 hop. No i to już mamy całą zwrotkę. Piąteczka. A teraz, kochani, refren. Na refrenie idziemy do przodu i do tyłu. Nisko, ciach, wysoko, hop, nisko, ciach, wysoko, hop. I teraz uwaga, zmieniamy stronę. Możemy na przykład odwrócić się tyłem i maszerować tyłem i do przodu. Ale żeby nie odwracać się do Was plecami, my to zrobimy do boku. Czyli zmienimy kierunek do boku i będziemy sobie chodzić w jedną stronę i z powrotem. Dobrze, mam wrażenie, że Lidia tak za Wami już tęskni, że mało nie wejdzie do tego telefonu, prawda, Lidziu?
Tak.
No właśnie, chodź tutaj, kochanie, do mnie, bo zbliżamy się do finału naszego układu.
Już?
Otóż teraz, moi drodzy, będziemy wygrywać rytm naszym ciałem. I mamy tak, ramiona, kolana, ramiona, kolana, ramiona, kolana, ramiona, kolana, ramiona, kolana, ramiona, kolana.
Możecie robić sobie trochę wolniej i mówić sobie prawo do lewego, lewe do prawego. Tak wam będzie łatwiej.
Dokładnie. Prawy do lewego, lewy do prawego. Dokładnie tak. Piona. No to co? Spróbujemy z muzyczką i życzymy Wam super ekstra fajnej zabawy.
Zaginamy kolanka.
The club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends sat at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow.
Kick do przodu.
Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance.
Do boku.
And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me.
I stop.
Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead.
Uwaga, lecimy do przodu.
I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new.
I zmieniamy kierunek.
Well, I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. I'm in love with your body. Every day discovering something brand new.
Uwaga, zwrotka.
I'm in love with the shape of you. One weekend, we let the story begin. We're going out on our first date. You and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up the plate.
Kick do przodu.
We talk for hours and hours about the sweet and the sour and how your family's doing okay. And leaving, getting a taxi and kissing the backseat, tell the driver make the radio play. And I'm singing like, girl, you know I want your love.
I do boku. Lecimy. Zapraszam.
Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me.
Uwaga, zwrot.
Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead.
Do przodu.
I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do.
Hop.
Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new.
I zmieniamy kierunek.
Well, I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. I'm in love with your body.
Ostatni.
Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you.
I lecz.
Come on, be my baby, come on. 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 Come on, be my baby, come on.
I do przodu.
I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new.
Gramy rytmy.
I'm in love with your body. Come on, be my baby. Come on, come on, be I'm in love with your body. Come on, be my baby. Come on, come on, be I'm in love with your body. Come on, be my baby. Come on, come on, be I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you.
Dziękujemy bardzo. Pa, pa.
Pa!